Urodzinowo życzę sobie niesłabnącej energii, niesłabnącej chęci pokonywania kolejnych Everestów, pokonywania różnych wariantów ścieżek dochodzenia do przekazywania utworów publiczności. Życzę sobie, żeby moja orkiestra była dalej tak fantastycznym zespołem o tak fantastycznej atmosferze i tak fantastycznych umiejętnościach. I myślę, że to życzenie na pewno się spełni. Pomyślałam sobie, że warto by było znaleźć repertuar, który mówi o przemijaniu życia. Stąd rozpoczniemy koncert takim krótkim utworem Bogusława Schaeffera, którego tytuł Kesukan możemy przetłumaczyć jako przyjemność. A przyjemność w tym utworze polega na tym, że po pierwszym momencie chaosu, w którym żyjemy, totalnego chaosu, następuje przyjemność, muzyka bluesowa, muzyka łagodna, przyjemna, która sprowadza nasze napięcia do sympatycznego oddechu. Następnym utworem będzie żadne odkrycie, koncert F-moll Chopina, ale w niebagatelnym wykonaniu, bo z tej okazji przyjął zaproszenie Ivo Pogorelic. I razem z nim wykonamy ten utwór, który też mówi o życiu, mówi o miłości, mówi o niepokojach młodego człowieka. A w drugiej części koncertu umieściłam pierwszy kwartet smyczkowy Bedrzycha Smetany, który nosi tytuł oznaczony już przez kompozytora Z mojego życia.